Dzień dobry kochani, dzisiaj chciałam poruszyć taki temat odklejania się od siebie. Co to tak naprawdę znaczy i e, o co w tym chodzi? Bo z jednej strony e, cały czas e, tutaj Was namawiam i e, cały czas to będę robić, żebyście e, kochali siebie miłością e, zdrową, e, stawiali granice, e, umieli samemu sobie zaspokajać swoje potrzeby, uleczać siebie samego z, ze zranień z dzieciństwa i nie przerzucać tego na drugiego człowieka. Jedyną, e, jedyną osobą, którą można się posiłkować, to jest terapeuta, no i oczywiście Jezus, Bóg nasz w niebie, który te wszystkie zranienia potrafi wypełniać, wlewać tam swoją miłość i to zawsze idzie łatwiej, lepiej i sprawniej, jeżeli chodzi o leczenie. A wracając do odklejania się od siebie, to jak już się kochamy, tak, już umiemy sobie okazywać tą miłość własną, to kolejnym krokiem jest zdystansowanie się do siebie, czyli patrzenie na świat, patrzenie na rzeczywistość, interpretowanie różnych zdarzeń nie z pozycji mnie i moich doświadczeń życiowych, moich wcześniejszych zranień, moich wcześniejszych kontaktów i historii mojego życia, tylko bycie z, z Bogiem i bycie ze sobą tu i teraz. Czyli bycie w takim miejscu, że e, jestem wolny od mojej przeszłości, jestem wolny od mojej przyszłości i jestem po prostu tutaj. I tutaj się coś wydarza i ja na to próbuję patrzeć z perspektywy Bożej, z perspektywy tego, czego Bóg mnie uczy w Biblii, czego uczy mnie Jego Słowo, czym natycha mnie Duch Święty. I tym sposobem próbujemy patrzeć na rzeczywistość, która prawdopodobnie jest stara, którą znamy, która zawsze jest taka sama, ale próbujemy na nią spojrzeć świeżo, zupełnie z innego, nowego wymiaru. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że dzięki temu pozwalamy, żeby ta rzeczywistość ewoluowała w nas, żeby nowe doświadczenia, nowe spojrzenie pomogło mi odczuwać inne emocje związane z tą samą rzeczywistością. Tak, bo już wiemy, że jeżeli pojawia nam się myśl, robimy, jest to nasza interpretacja z tego zdarzenia i dopiero od tej interpretacji a, pojawiają się emocje z nią związane. I a, albo zaczynamy się bać, albo zaczynamy się cieszyć, albo czujemy pokój e, i wszystkie emocje tak naprawdę są dobre, są zgodne z tym, e, co w nas, w zależności od tego, jak zinterpretowaliśmy akurat ten fragment rzeczywistości. I o co chodzi z tym odklejaniem, zapominaniem siebie? Właśnie takim trochę, nie zachęcam oczywiście, tak, do tego, żebyśmy nagle mieli Alzheimera i generalnie nie pamiętali, że ci ludzie, czy tam ta sytuacja nas zraniła, ale żebyśmy spróbowali dać Bogu i tej sytuacji szansę. Ja na przykład w swoim życiu staram się patrzeć nie przez pryzmat moich doświadczeń życiowych, ale przez pryzmat cudów, które Bóg już uczynił w moim życiu i w życiu ludzi, których znam, którzy się dzielą tymi świadectwami. Oczywiście do moich jest mi łatwiej wracać, tak? Ale e, można też posiłkować się e, cudami w, w życiu innych ludzi. E, dlaczego to jest ważne, żeby patrzeć na to w taki sposób? Dlatego, że jeżeli wydarza się coś złego w naszym życiu, to możemy czuć się załamani, e, tak, to są takie normalne, naturalne pierwsze reakcje, e, czuć smutek, czuć złość, czuć żal, czuć gniew e, na daną sytuację. I to jest wszystko okej. E, ale powinniśmy też starać się z-, przesiąść z tego autobusu, tak? Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam do wcześniejszych odcinków, z tej myśli, którą wytworzył nasz mózg, taki, który będzie bardziej proboży, taki, który zawiezie mnie, a przynajmniej przetransportuje mnie przez tą też sytuację dużo spokojniej, dużo lepiej dla mnie. Tak? I warto patrzeć na, czytać Słowo Boże i patrzeć na swoje życie poprzez pryzmat tego, że po każdym złym okresie w życiu, na ogół e, patrząc wstecz, widzimy, że to był błogosławiony czas, że tak naprawdę Bóg wyciągnął olbrzymie dobro z tej e, złej sytuacji, złej, e, złego kawałka, mi się wydawało, mojego życia, z trudnego kawałka mojego życia, z trudnego doświadczenia, bardzo dotkliwej lekcji.
I ja mam taki, taki pomysł na to, żeby już się cieszyć z tego dobra, które Bóg wyciągnie z tej kiepskiej sytuacji dziś. Że nie skupiam się na tej sytuacji dziś i nie analizuję jej, jak bardzo ona jest beznadziejna, jak bardzo w niej e, tak po ludzku nic nie da się zrobić. Tylko patrzę już dużo dalej, patrzę wstecz i widzę, jak Bóg w moim życiu zrobił tak tyle cudów wspaniałych, też sytuacji, które były bez wyjścia. Więc wierzę, że mo- moja wiara jest taka, że ja wierzę, że On to zrobi kolejny raz, bo dlaczego miałby nie zrobić? Przecież mnie kocha. I na tym opieram pokój, który czuję w sobie, mimo że sytuacja wcale nie musi mnie do tego pokoju zachęcać. Oczywiście jest to też praca, jest to też proces dochodzenia do takiego miejsca, łaska, olbrzymia doza łaski Bożej, że można te, tak ten czas trudu przeżywać. I jak również walka wewnętrzna, jak również też <laughs> tak duchowa o to, żeby ci tej wiary w ten cud i w to dobro, które zaraz będzie, a które Bóg już przygotował i na które ty, do którego ty po prostu musisz dojść swoją pracą i swoimi e, decyzjami różnymi i wyborami e, i transformacją e, do tego dobra, które już tam czeka. I muszę walczyć tak naprawdę ze swoim starym człowiekiem, e, ze złym, który nie śpi, tak? I który na tych moich zranieniach gra jak na cymbałach, e, marsza e, ku beznadziei, e, depresji i e, czarny, czarnowictwa. E, I bardzo mocno, kurczowo się trzymać właśnie tej, e, tej wiary w Boga, w to, jaki On jest. I to jest to odklejenie się od siebie, tak? Że nam najlepiej byłoby e, e, ocenić swój stan emocjonalny, e, zobaczyć, jakie mam myśli i przekonania na ten temat, e, zobaczyć, jakie interpretacje mi się rodzą e, i sobie w tym tkwić. Lepiej bądź gorzej, przeżywając czas. Tylko że e, Bóg nie chce wcale, żebyśmy byli smutni, żebyśmy byli załamani. Chrześcijanie tak naprawdę stan załamania powinien być po prostu miejscem startu modlitwy.
I są takie rzeczy, które nam nasz stary człowiek podpowiada, że słuchaj, ale ty teraz to powinnaś płakać, się załamywać i, i naprawdę źle się czuć i, i smucić bez przerwy i bez przerwy o tym myśleć. Oczywiście trudno jest, jak nam się życie wali, myśleć o czymś innym, ale to odklejenie się od, bo, od siebie i od swoich możliwości i przyklejenie się do Bożej perspektywy, do Bożych możliwości, daje pokój i nadzieję na to, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Nie ma tak naprawdę takiej rzeczy, która mogłaby nas dobić, zabić, załamać. Bo jeżeli się przykleję do Boga, to zawsze jest wyjście, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. Więc życzę Wam, żeby dla Was również ta, to, ta nadzieja, to światło pokazywało, jak wielką moc ma przyklejenie się do Boga i trwanie w tej miłości poprzez naszą wiarę, że Bóg, mnie, Bóg jest dobry zawsze i kocha mnie i chce dla mnie jak najlepiej, nawet jeśli ja uważam osobiście, że to, co dopuścił do mojego życia, nie jest różowe i nie chciałabym nigdy w takim miejscu być. Ale wierzę, że Bóg ma na to swój pomysł i wyciągnie z tego jeszcze większe dobro niż to, co do tej pory mi pokazał, pokazał. Więc z Panem Bogiem i widzimy się i słyszymy się wkrótce.